Dziś pijemy australijskie wino GEWURTSTRAMINER Riesling. Tak, trochę dziwnie, nie? Riesling z Australii. E, kupiony w Lidlu, nakrętka. Nie pamiętam ile, gdzieś koło dwóch dych chyba, ale czy tak do dwóch dych czy powyżej. Nie pamiętam. Jest tu trochę napisane z przodu, jest coś nie coś z tyłu, 12% alkoholu. Później będziemy czytali, a zaczynamy jak zawsze.
Mhm.
W ciemno.
Brzoskwiniowy kolor.
Butelka taka smukła, jak w typowym Rieslingu i...
Mm, Taki bukiet y, mm, delikatny, nie?
Uh-huh.
Mhm. Ale bardzo przyjemnie.
Tylko czuć, czuć, ale czym?
No właśnie tak, <clears throat> tak, no lek, lekko cytrusy jakieś,
Skórką.
Może kawałek jabłka, ale
czyli zapach taki jest, y,
Przyjemnie orzeźwiający. Taki lekko grejpfrutem.
smak o wiele lepszy chyba niż zapach.
no bo zapach jest delikatny, nie?
Tak.
Delikatny, trudno tam się czegoś konkretnego doszukać.
A smak jest konkret.
No, w smaku jest fajny. No, Jakie świeże, orzeźwiające.
Ale nie jest płytkie, całkiem, całkiem no, tak, całkiem sporo się dzieje.
Nie no, ma treść jak najbardziej.
Mm, ale nie jest takie mega, mega rześkie. Tam trochę waży. I na końcu finish taki grapefruicik.
Nie no, ma treść, ma... Jest pełna.
Kwasowość taka delikatna, nie?
No właśnie, trochę za mało.
Mega.
Za mało, nie?
Liczyłem na więcej, ale jakby to był niemiecki Riesling, pewnie by była wyższa kwasowość. A tak.
Delikatna, łagodna takie, ale ogólnie wino jest fajne.
Tak. Takie niewybijające się, ale też lipy nie, nie, nie ma.
Takie bardzo, bardzo poprawne.
No.
No, co jeszcze można powiedzieć?
Że bardzo poprawne.
No, chyba tyle. Za dużo to nim nie powiemy. Gdzieś na końcu ten grapefruit taki e, finish taki lekko, tak.
Ale kwasowość jest
Ale tak mogła być wyższa.
Ale ogólnie y, smak, y, finisz się utrzymuje długo, nie?
w zapachu.
Tak, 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 tak.
Długo, nie to takie, czasami są takie wina, że się przełknie i, i
I się zapomniało, że się...
Nie, tu jest
5-10 sekund
Tak.
delikatne te od goryczka od tej skórki mamy.
i już Mm, goryczka jest bardzo, bardzo delikatna.
Mega poprawne, ale nie zachwyca, powiem tak.
Dobra.
Czytasz?
Mm, chciałbym, ale...
Tu nie ma.
No dobra, to będziemy próbować. O, daj.
Oj.
To nic.
Goryczka. To już teraz za późno.
Aj tam.
O. Subtelny, subtelny kwiatowy aromat. Rzeczywiście jest subtelny. Z wyczuwalnym, z wyczuwalnym smakiem kwiatu pomarańczy z nutu miodowej przyprawy. Na podniebieniu rzeczywiście coś tam jest.
Mhm.
Nadaje naturalną słodycz oraz zrównoważoną rześkość na finiszu. No, tam tej słodyczy za dużo nie ma i to dobrze. Mm, złożone i aromatyczne. Ok. Podawać do pikantnych dań indyjskich, azjatyckich. No my dzisiaj mamy taki bardziej japanese, ale też sos jest pikantny. Eee, lub do bogatych deserów. No dobra, tu winemaker napisał, że, że jest to wino kompletne, kompleksowe. Ok.
Ile dajesz?
Coś, coś w opisie było wspomniane o
Ile daje?
Miodzie?
Miodzie?
Miodek?
znaczy miody, ale
Było coś.
Kwiatem?
kwiecie pomarańczy.
No i właśnie mi białym kwiatem, właśnie też nie, ale biały kwiaty zapach jakoś, nie wiem dlaczego.
No nie wiem, bo nigdy nie wąchałem.
Bo to moje ręce. Zapach przerwałam. Pomarańczowy. Ale
Okej.
Cytrusowe.
Może taka delikatność.
dlatego się
No dobra.
daje 7 niestety. No bardzo poprawne, nic więcej.
No tak bez szału.
No.
Mm.
Ale i ja
Siedem, ja też myślałem. Tak siedem i
Siedem, no.
myślałem, myślałem o siódemce.
pół, a siedem.
To siódemkę dajemy.
Także całkiem fajne, bez ach, och i bez tragedii. Także nasza ocena też taka całkiem poprawna. Za dużo o tym winie już więcej chyba nie powiemy. Bardzo krótki <laughs> odcinek dzisiaj będzie. Także co, yy, my polecamy?
Bardzo, bardzo.
O, tam bardzo.
Nie.
Polecamy.
Takie, na lato fajne. Coś, coś innego niż te niemieckie czy austriackie Rieslingi.
Ale jest lżejszy niż niemieckie, też należy zaznaczyć.
O, nie wiem. Ja bym powiedział, że on jest bardziej pełne. Takie, takie niemieckie wydają się, zależy. Riesling Rieslingowi nierówny. No dobra. To co? Od nas siódemka i do Lidla, do Lidla. Ram, pam, pam, pam. Do następnego.